Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteście nowi, zachęcam do zasubskrybowania, oczywiście będziecie na bieżąco z dramami. Możecie też łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, da mi to na pewno dużo motywacji. Link do mojego Instagrama oczywiście znajdziecie w opisie, też będzie mi bardzo miło, jeśli go odwiedzicie. A dzisiaj, słuchajcie, opowiem Wam troszkę o plotkach na temat rozstania Charli D'Amelio i Chase'a Hudsona, znanego jako Lil Huddy. No i powiem Wam, że no niestety nie są to plotki, są to fakty. A dzisiaj pokażę Wam dowody. Zanim jeszcze zacznę, dziękuję bardzo tej osobie za bycie aktywnym na moim Instagramie. Wpadajcie na jej profil, a jeżeli Wy też chcecie się pojawić na jakimś z odcinków, to wystarczy, że będziecie aktywni na moim koncie na Instagramie. I tak, i macie wtedy szansę. A przechodząc do tematu, no to kto, słuchajcie, nie zna Charli i Chase'a, to było po prostu tyle ludzi ich shipowało i tak się cieszyło, jak wstawiali takie jakieś, wiecie, słodkie <laughs> zdjęcia i tak dalej. No niestety skończyło się to dość szybko. Ale zacznijmy od początku, także Charli ma w tym momencie 12 milionów 200 tysięcy obserwujących na Instagramie, 43 miliony 800 tysięcy na TikToku, pewnie jak to oglądacie jest już jakieś 47 milionów obserwujących na TikToku, bo u niej to tak szybko skacze, że szok. W dodatku wyprzedziła Loren Gray, która do tej pory miała najwięcej. Wow, brawo. W ogóle Loren Gray też wypowiadała się na temat tej sytuacji. Mówiła, że ona nigdy tu nie była dla followersów, tylko dla fanu, więc jakby jej to nie przeszkadza, bo się pytali, co ona na to, że wyprzedziła ją Charli. Chase. Chase na Instagramie ma 6 milionów 600 tysięcy obserwujących, a na TikToku 17 milionów 800 tysięcy. Poznali się oni w The Hype House, nawet oglądali na jakimś tam filmiku jakiegoś wspólnego, ich pierwszego wspólnego TikToka i że wtedy tak się dziwnie czuli przy sobie, a że teraz jest tak super i tak się super dogadali. No tak, no niestety już na Bahamach było widać, że coś jest nie tak, bo jeszcze jak tam lecieli, to wydawało się, że wszystko jest okej, ale jak już wracali, to no nie do końca. W dodatku Charli była jakaś tam smutna, przygnębiona. Ludzie mówili, że to najprawdopodobniej dlatego, że dostawała dużo hejtu w tamtym czasie, chociażby dlatego, że wstawiała jakieś filmiki na TikToka w bikini. No ale okazuje się, że możliwe, że jednak Chase tutaj też miał jakiś wpływ na jej nastrój. W dodatku nie pojawiły się żadne ich takie wspólne zdjęcia, typowe jak zdjęcie pary. A Avani na przykład wstawiła z Antoniem jakieś tam wspólne zdjęcia. Natomiast ani Chase, ani Charli tego nie zrobili, więc już ludzie zaczęli się domyślać, że hello, coś jest nie tak. Na Snapie też pojawiło się wiele takich jakby artykułów z zapytaniem, czy Chase zdradził Charli? No. A z tą zdradą oczywiście to wszystko chodziło o to, że podobno kiedy właśnie Chase był z Charli, To pisał do Nessy w taki dwuznaczny dość sposób po prostu i że podobno chciał z nią coś więcej, a Nessa wtedy była z Joshem Richardsem, który swoją drogą razem z Bryce'em Hallem nagrał diss track na Chase'a właśnie z tego powodu między innymi. Dlatego tutaj mówimy o właśnie takiej niby zdradzie. I Heidi w ogóle a propos tego zatweetowała, a Heidi to jest mama Charli, także napisała: jestem tu dla tych, którzy zostali zranieni podczas gdy wszyscy byli skupieni na zemście na sobie. Tą zranioną osobą jest Charli oczywiście i Charli skomentowała też to i powiedziała: fajnie, ta nie fajnie. No, także mama tutaj stanęła w obronie córki, bo rzeczywiście, chyba nawet mówiłam to w filmiku o tym diss tracku, że wspomnieli o Charli, a Charli nie jest niczemu winna, nie jest winna za żadne błędy Chase'a, więc nie powinni tego robić, a jednak to zrobili i to podobno też ją zraniło. Dobra, także zacznijmy może od tweetów Charli. Pierwszym tweetem, którego podała dalej, <laughs> czyli widać go na jej tablicy, jest użytkownika, który nazywa się Breakup Quotes, czyli cytaty o zerwaniu. No już sama nazwa tego użytkownika może nam tutaj podpowiedzieć, że rzeczywiście nie są już razem, skoro w ogóle Charli odwiedziła takiego użytkownika i wstawiła na swoją tablicę, a treść tego brzmi: nie wyleczysz się wracając do tego, kto złamał ci serce. No i ludzie zaczęli na to odpowiadać. Charli, nie, przestań. O mój Boże, ona i Chase zerwali. To takie smutne, że zerwali. Kolejny tweet, którego podała dalej. Tęsknię za tym, czym mogliśmy być. No i ktoś odpisał: o mój Boże, to na pewno post o Chase'ie. No i przekaz był według mnie dość jasny, ale to nie wszystko, <laughs> bo w postach, które polubiła, też znajduje się wiele postów, które dają do myślenia. Znaczy, po prostu wysłuchajcie, jak one brzmią. Przestań zastanawiać się, czy im na tobie zależy. Jeśli musisz o to pytać, to odpowiedzią jest nie. Czasami leczenie się boli bardziej niż rana. Chcę, żebyś kochał mnie tak jak ja. Nigdy ci nie powiedziałam, jak bardzo mnie ranisz. Chcę płakać, dopóki to już nie będzie boleć. Przepraszam, że kochałam cię za bardzo. Mówię, że czuję się okej, ale widocznie jestem kłamcą. Winię się za to, że za bardzo mi zależało. Bo ludzie się generalnie zaczęli właśnie martwić o Charli, skoro lajkowała takie posty, to czy na pewno jest z nią wszystko w porządku. No i Dixie zatweetowała: z Charli wszystko w porządku. Ona po prostu jest miękka, czyli taka, no, wrażliwa po prostu dziewczyna. W dodatku Charli nagrała live'a, na którym powiedziała, że aktualnie nie jest w żadnym związku, także to już w ogóle potwierdziło te plotki. Ale powiem Wam, że tak naprawdę Nigdy nie powiedzieli tak oficjalnie, że tak, jesteśmy razem. Nawet były jakieś tam wywiady, kiedy oni wracali z lotniska i się ich spytali, czy są razem, i Charli powiedziała tak, a Chase powiedział nie, nie, jeszcze nie. I Charli powiedziała tak cicho, że nie było widać, ale po ruchu ust można było odczytać, bo powiedziała tak i potem była taka, po prostu głupie jej się zrobiło. Oprócz tego całkiem niedawno, bo 22 lutego pojawił się wywiad z Chase'em dla Hollywire bodajże, nie jestem pewna. I tam on powiedział, że jeszcze nie są oficjalnie razem, bo on chce trochę jeszcze poczekać, żeby wszystko sobie poukładał i tak dalej. No. Kolejnym tweetem, który Charli podała dalej, jest tweet Avani, który brzmi stay positive i powtórzono to <laughs> dużo razy, czyli myślmy pozytywnie, bądźmy pozytywnymi ludźmi. W dodatku Charli też odpowiedziała na tweeta a propos tego, jak radzi sobie z hejtem. Może to nie jest tak dokładnie a propos tej sytuacji, ale też myślę, że pokazuje, co mniej więcej siedzi w jej głowie. No i napisała: to naprawdę bardzo boli. Straciłam całą pewność siebie i nie chciałam patrzeć w lustro i płakałam, gdy tańczyłam, bo każdy mówił mi, jak okropna jestem, ale potem zrozumiałam, że taniec jest dla mnie taką bezpieczną przystanią i nikt nie jest w stanie tego zmienić. To wciąż boli, gdy widzę, jak ludzie mówią źle na mój temat, ale mam wrażenie, że już lepiej sobie z tym radzę i skupiam się na innych rzeczach w życiu, zamiast pozwalać, by to, co ludzie mówią na mój temat, na mnie wpływało, czy kontrolowało ją. No zdecydowanie nie jest to dla niej łatwe. Już od początku tak naprawdę jej działalności w social media pojawił się na nią ogromny hejt, bo dla ludzi było po prostu niezrozumiałe to, dlaczego ma tyle takie zasięgi, tak? O czym nagrałam to już jakiś czas temu filmik i mówiłam też, że między innymi <laughs> dzięki właśnie Wam, ludzie, którzy mówicie, że o, czemu ona jest sławna, ona nawet nie jest ładna. Po pierwsze, każdy jest ładny, w sensie kto kogo prosił o opinię na temat wyglądu? O co chodzi w ogóle? Nie rozumiem serio, czemu ludzie tak bardzo chcą innych po prostu ściągnąć na dno, no podeptać, nie wiem, słownie oczywiście, ale wciąż, no, walczymy cały czas z hejtem. No wiadomo, to jest nierówna <laughs> walka i prawdopodobnie się nie skończy, no ale tak, Charli jest ciężko, tym bardziej jak ona ma takie zasięgi, na pewno musi mieć dużo hejtu i to też widać, no i to jest przykre po prostu. Ale teraz przejdźmy do tego, co Chase tweetował, bo to jest przerażające szczerze troszkę, szczególnie ten ostatni tweet, który Wam przeczytam, ale to pod koniec. Zacznijmy od słów piosenki, które zatweetował, które brzmią: nie jestem hipokrytą, jestem po prostu beznadziejny, ale mogę Cię kochać. No tutaj ludzie się domyśleli właśnie, że to chodzi o Charli i tam komentowali: Charli, proszę wybacz mu. No ale jakaś osoba odpowiedziała tej osobie: nie powinna, on ją zdradził z tyloma dziewczynami.
Tutaj chodzi właśnie generalnie między innymi o tą Nessę, do której pisał będąc z Charli. No i tak, prócz tego publikuje też scenki z bajki Gnijąca Panna Młoda. Na przykład taką scenkę, gdzie napisał Good Night Twitter i wkleił też taki krótki filmik z tej właśnie bajki, na którym całują się dwie główne postacie. No, widać, w sensie jest mu ewidentnie smutno. No i kolejne zdjęcie z tego filmu wstawię wam, w sensie też jest filmik, gdzie grają sobie na pianinie, ta para młoda i napisał Dark Love, czyli jakby mroczna miłość. Też się pewnie odnosi to do tej sytuacji. No a teraz właśnie powiem wam o takim najbardziej niepokojącym tweecie, który szybko usunął swoją drogą, ale jednak wiele osób zdążyło to zescreenować i tam napisał: bycie martwym sprawiłoby, że życie byłoby o wiele łatwiejsze. Przerażające, że Chase'owi w ogóle coś takiego przyszło na myśl. To już jest naprawdę niebezpieczne i wiele osób się naprawdę przeraziło. I tak, i powinien, nie wiem, skontaktować się z lekarzem, jeżeli rzeczywiście ma takie myśli, jeżeli rzeczywiście tak bardzo, takie ma problemy, tak na niego wpływa cała ta sytuacja. No bo to już nie są żarty, tak, to już nie są żarty i no, bardzo smutne, że tak się to wszystko potoczyło. No ale co mogę wam więcej powiedzieć? No niestety, no w dodatku jeszcze Addison zatweetowała, czy mamy jedną bratnią duszę, czy wiele? No i Chase odpowiedział jedną. No cały czas pokazuje, że chciałby wrócić do Charli, ale ona ewidentnie nie jest za tym. Tym bardziej, że właśnie polajkowała ten tweet, że nie możesz się wyleczyć wracając do osoby, która złamała ci serce. Więc tak, chyba to już koniec tego, więc no, smutna sytuacja. I piszcie, słuchajcie, kochani, kochani, koniecznie, co myślicie na ten temat. Jestem bardzo ciekawa. I co? Możecie zostawić łapkę w górę, jeśli podobał mi się ten filmik. Odwiedzić Instagrama, link w opisie. I do następnego filmiku. Pa, pa!